oferty, czy jakby na waszą propozycję biznesową, tak?
Ruch na waszą ofertę, czy jakby na waszą propozycję biznesową, tak?
Czy wykorzystujecie wszystkie możliwości?
Czy wykorzystujecie wszystkie możliwości?
Jeżeli nie wykorzystujecie wszystkich możliwości, to zastanówcie się, co jest przyczyną tego, że nie wykorzystujecie wszystkich możliwości.
Jeżeli nie wykorzystujecie wszystkich możliwości, to zastanówcie się, co jest przyczyną tego, że nie wykorzystujecie wszystkich możliwości.
Czy brak wiedzy, czy brak konsekwencji, czy brak po prostu jakichś umiejętności, które trzeba nabyć.
Czy brak wiedzy, czy brak konsekwencji, czy brak po prostu jakichś umiejętności, które trzeba nabyć.
Bo jeżeli to jest brak umiejętności, no to mam dla Was, dla Ciebie dobrą wiadomość, te umiejętności dzisiaj Tobie pokażę, znaczy powiem Tobie, co trzeba zrobić, tak, żeby to wszystko budować.
Bo jeżeli to jest brak umiejętności, to mam dla Ciebie dobrą wiadomość, te umiejętności dzisiaj Tobie pokażę, znaczy powiem Tobie, co trzeba zrobić, tak, żeby budować.
Natomiast jeżeli to jest brak konsekwencji Twojej, no to niestety, ale ja nie jestem lekarzem i nie potrafię na chwilę obecną spowodować to, żebyś Ty robił to, co trzeba robić.
Natomiast jeżeli to jest brak konsekwencji twojej, no to niestety, ale ja nie jestem lekarzem i nie potrafię na chwilę obecną spowodować to, żebyś ty robił to, co trzeba robić.
Natomiast potrafię spowodować to, żebyś Ty robił coś, czego nie wiesz, jak robić, ale chciałbyś się tego nauczyć.
Natomiast potrafię spowodować to, żebyś ty robił coś, czego nie wiesz, jak robić, ale chciałbyś się nauczyć.
To umiem robić.
To umiem robić.
Natomiast jeżeli nie ma umiejętności, jeżeli nie ma u Ciebie konsekwencji, no to przykro mi bardzo, ale ja tutaj nie pomogę.
Natomiast jeżeli nie ma umiejętności, jeżeli nie ma u ciebie konsekwencji, to przykro mi bardzo, ale ja tutaj nie pomogę.
Okej, ruch. Czym jest ruch tak naprawdę?
Okej, ruch.
Ruch to jest po prostu wszystko to, co dzieje się dookoła Twojej oferty biznesowej, czyli są to osoby, które z różnych miejsc trafiają do Ciebie, tak?
Czym jest ruch tak naprawdę? Ruch to jest po prostu wszystko to, co dzieje się dookoła twojej oferty biznesowej, czyli są to osoby, które z różnych miejsc trafiają do ciebie, tak?
Nie chciałbym tutaj teraz mówić o źródłach ruchu, ponieważ na temat źródeł ruchu mogę, no wydaje mi się, że około 6, 7, 8 godzin mówić cały czas na temat różnego rodzaju źródeł ruchu, sposobów jakby wykorzystania tego ruchu.
Nie chciałbym tutaj teraz mówić o źródłach ruchu, ponieważ na temat źródeł ruchu mogę, no wydaje mi się, że około 6, 7, 8 godzin mówić cały czas na temat różnego rodzaju źródeł ruchu, sposobów jakby wykorzystania tego ruchu.
Generalnie rzecz biorąc, ruch bierze się albo z internetu, czyli jakby jeżeli działam w internecie z internetu, albo po prostu ruch bierze się z miejsc offline'owych, czyli na przykład jeżeli z kimś rozmawiasz, tak, i mówisz komuś o ofercie, to też jest pewnego rodzaju ruch.
Generalnie rzecz biorąc, ruch bierze się albo z internetu, jakby jeżeli działam w internecie z internetu, albo po prostu ruch bierze się z miejsc offline'owych, czyli na przykład jeżeli z kimś rozmawiasz, tak, i mówisz komuś o ofercie, to też jest pewnego rodzaju ruch.
Z tym, że ja wychodzę z takiego założenia, że w życiu albo się zajedziesz na śmierć i będziesz cały czas starał się robić ten ruch indywidualnie, tak, czyli będziesz wszystko budował indywidualnie, albo wykorzystać do tego mądre narzędzia, wykorzystać do tego mądre techniki, które powodują to, że ten ruch jest budowany automatycznie, tak?
Z tym, że ja wychodzę z takiego założenia, że w życiu albo się zajedziesz na śmierć i będziesz cały czas starał się robić ten indywidualnie, tak, czyli będziesz wszystko budował indywidualnie, albo wykorzystać do tego mądre narzędzia, wykorzystać do tego mądre techniki, które powodują to, że ten ruch jest budowany automatycznie, tak?
I ja wykorzystuję takie techniki, dzięki temu zresztą dzisiaj mamy tutaj 72 osoby na spotkaniu, a uwierzcie mi, z żadną z tych osób w dniu dzisiejszym nie zamieniłem ani jednego słowa i nie zaprosiłem oficjalnie na tę prezentację.
Ja wykorzystuję takie techniki, dzięki temu zresztą dzisiaj mamy tutaj 72 osoby na spotkaniu, a uwierzcie mi, żadną z tych osób w dniu dzisiejszym nie zamieniłem ani jednego słowa i nie zaprosiłem oficjalnie na tę prezentację.
Wykorzystałem do tego odpowiednie sposoby, odpowiednie techniki.
Wykorzystałem do tego odpowiednie sposoby, odpowiednie techniki.
Świadczy to tylko o tym, że to po prostu działa, tak?
Świadczy to tylko o tym, że to po prostu działa, tak?
Czyli że ten ruch, który ja dzisiaj zrobiłem na dzisiejszy webinar, po prostu działał.
Czyli że ten ruch, który ja dzisiaj zrobiłem na dzisiejszy webinar, po prostu działa.
Skąd się brał ruch na dzisiejszy webinar?
Skąd się brał ruch na dzisiejszy webinar?
To powiem Wam to na przykładzie, tak?
Powiem wam to na przykładzie, tak?
Bo źródeł ruchu jest bardzo dużo.
Bo źródeł ruchu jest bardzo dużo.
Natomiast generalnie rzecz biorąc, to był tak przede wszystkim ruch ciepły, czyli z tak zwanych moich list mailingowych, ale był to tak samo ruch z jakichś portali społecznościowych, chociażby z Facebooka.
Natomiast generalnie rzecz biorąc, to był przede wszystkim ruch ciepły, czyli tak zwanych moich list mailingowych, ale był to tak samo ruch z jakichś portali społecznościowych, chociażby z Facebooka.
Nie ukrywam, że dzisiejsze spotkanie nie było jakoś bardzo przeze mnie promowane.
Nie ukrywam, że dzisiejsze spotkanie nie było jakoś bardzo przeze mnie promowane.
Nie ukrywam, że szczerze mówiąc do promocji tego spotkania nie za bardzo się przygotowałem, ponieważ na pomysł wpadłem w piątek wieczorem.
Nie ukrywam, że szczerze mówiąc, do promocji tego spotkania nie za bardzo się przygotowałem, ponieważ na pomysł wpadłem w piątek wieczorem.
Pierwszy mailing bodajże poszedł chyba w sobotę rano, albo w piątek, w sobotę rano poszedł pierwszy mailing z informacją tylko i wyłącznie o tym, że coś takiego się odbędzie.
Pierwszy mailing bodajże w sobotę rano, w sobotę rano poszedł pierwszy mailing z informacją tylko i wyłącznie o tym, że coś takiego się odbędzie.
Natomiast Paulina dowiedziała się z Facebooka.
Natomiast Paulina dowiedziała się z Facebooka.
No właśnie.
No właśnie.
Natomiast w poniedziałek powtórzyłem ten mailing o godzinie 10 rano, wysłałem kolejny mailing z informacją i z linkiem do tej prezentacji.
Natomiast w poniedziałek powtórzyłem ten mailing o godzinie 10 rano, wysłałem kolejny mailing z informacją, z linkiem do tej Ostatnią rzeczą, jaką wykonałem w dniu dzisiejszym, to jest mailing o godzinie 18:30 do osób, które wcześniej jakby wyraziły chęć uczestniczenia w tym spotkaniu.
Ostatnią rzeczą, jaką wykonałem w dniu dzisiejszym, to jest mailing o godzinie 18:30 do osób, które wcześniej jakby wyraziły chęć uczestniczenia w tym spotkaniu i tak naprawdę wyglądał schemat zaproszenia Was na to spotkanie.
Tak naprawdę wyglądał schemat zaproszenia Was na to spotkanie.
Oczywiście wykorzystałem do tego również ruch z Facebooka i w tym momencie też Wam zdradzę coś, co możecie zastosować w każdym Waszym biznesie.
Oczywiście wykorzystałem do tego również ruch z Facebooka i w tym momencie też Wam zdradzę coś, co możecie zastosować w każdym Waszym biznesie.
Generalnie wykorzystałem do tego, szczerze mówiąc, to dwie techniki prawdopodobnie.
Generalnie wykorzystałem do tego, szczerze mówiąc, to dwie techniki prawdopodobnie.
Pierwszą techniką, jaką wykorzystałem, to była informacja na moim fanpage'u oraz promocja postu fanpage'owego, którą zresztą Facebook mi zablokował, ale to z mojej, że tak powiem, nie, że nie wiedzy, tylko z mojej własnej głupoty.
Pierwszą techniką, jaką wykorzystałem, to była informacja na moim fanpage'u oraz promocja postu fanpage'owego, którą Facebook zablokował, ale to z mojej, że tak powiem, nie, że nie wiedzy, tylko z mojej własnej głupoty.
Po prostu ja znam się na reklamie facebookowej, natomiast po prostu zapomniałem i ominąłem bardzo ważny detal, który powodował to, że nawet mi Facebook zablokował dobrze wyglądającą reklamę na Facebooku i nie też, że byłem w szoku, tylko byłem wściekły na siebie, że zorientowałem się o blokadzie tej reklamy zbyt późno, ponieważ nie sprawdziłem tego w statystykach.
Po prostu ja znam się na reklamie facebookowej, natomiast zapomniałem i ominąłem bardzo ważny detal, który powodował to, że nawet mi Facebook zablokował dobrze wyglądającą reklamę na Facebooku. I nie to, że byłem w szoku, tylko byłem wściekły na siebie, że zorientowałem się o blokadzie tej reklamy zbyt późno, ponieważ nie sprawdziłem tego w statystykach.
Zrobiłem błąd, przyznaję się do tego, moja reklama nie wystartowała w taki sposób, w jaki chciałem to zrobić.
Zrobiłem błąd, przyznaję się do tego, moja reklama nie wystartowała w taki sposób, w jaki chciałem to zrobić.
No i niestety nawet ten sposób promocji nie wypalił mi.
No i niestety nawet ten sposób promocji nie wypalił mi.
Ruch na dzisiejsze spotkanie brałem również z drugiego wpisu, który stworzyłem na moim fanpage'u zaraz po tym, jak dowiedziałem się, że pierwszy wpis jest jakby nieaktualny.
Ruch na dzisiejsze spotkanie brałem również z drugiego wpisu, który stworzyłem na moim fanpage'u zaraz po tym, jak dowiedziałem się, że pierwszy wpis jest jakby nieaktualny.
To znaczy w tym momencie zrobiłem coś takiego, że dodałem szybko nowy wpis.
To znaczy w tym momencie zrobiłem coś takiego, że dodałem szybko nowy wpis.
Nie miałem czasu na korektę tego, nie miałem czasu na to, żeby pisać do Facebooka z informacjami wyjaśniającymi o tym, dlaczego mi zablokowali, ani się tłumaczyć.
Nie miałem czasu na korektę tego, nie miałem czasu na to, żeby pisać do Facebooka z informacjami wyjaśniającymi o tym, dlaczego mnie zablokowali, ani tłumaczyć.
Nie było na to czasu, po prostu postanowiłem zrobić kolejny wpis.
Nie było na to czasu. Postanowiłem zrobić kolejny wpis.
Wpis, który był niewidoczny tak naprawdę dla potencjalnych osób, które są nawet fanami mojego fanpage'a.
Wpis, który był niewidoczny tak naprawdę dla potencjalnych osób, które są nawet fanami mojego fanpage'a.
Wpis, który puściłem reklamę na ten wpis to bardzo, ale to bardzo wybranej grupy osób, dzięki czemu na dzisiejszym spotkaniu, na dzisiejszej konferencji online mam przede wszystkim osoby, które mnie znają.
Wpis, który puściłem reklamę na ten wpis, to bardzo, ale to bardzo wybranej grupy osób, dzięki czemu na dzisiejszym spotkaniu, na dzisiejszej konferencji online mam przede wszystkim osoby, które mnie znają.
I na takich osobach mi zależało.
Na takich osobach mi zależało.
Zależało mi tutaj, żeby mieć te osoby, które mnie gdzieś kojarzą, żeby mnie znają.
Zależało mi tutaj, żeby mieć osoby, które mnie gdzieś kojarzą, że mnie znają.
Nie chciałem, żeby robić tego spotkania dla wszystkich.
Nie chciałem, żeby robić tego spotkania dla wszystkich.
Gdybym chciał to zrobić to spotkanie jakby dla wszystkich osób, no to by nie starczyło tutaj miejsca w tym pokoju konferencyjnym, którym obecnie mamy, ani na tym nie zależało.
Gdybym chciał to zrobić to spotkanie jakby dla wszystkich osób, to by nie starczyło tutaj miejsca w tym pokoju konferencyjnym, który obecnie mamy, ani na tym nie zależało.
Zależało mi na tym, żeby tutaj były osoby, przede wszystkim, które mnie znają, bądź są tutaj z polecenia kogoś innego.
Zależało mi na tym, żeby tutaj były osoby, które mnie znają, bądź są tutaj z polecenia kogoś innego.
Dlaczego na tym mi zależało? O tym oczywiście powiem później, albo po prostu zachowam to dla siebie.
Dlaczego na tym mi zależało? O tym oczywiście powiem później, albo po prostu zachowam to dla siebie.
Generalnie stąd brałem ruch.
Generalnie stąd brałem ruch.
Też informacja dla Ciebie, jeżeli chciałbyś budować sobie ruch na podobne webinary czy konferencje, to powiem Tobie jeszcze jedną strategię, którą zastosowałem w dniu dzisiejszym.
Też informacja dla Ciebie, jeżeli chciałbyś budować sobie ruch na podobne webinary czy konferencje, to powiem Tobie jeszcze jedną strategię, którą zastosowałem w dniu dzisiejszym.
Mianowicie to była strategia, która jest dla mnie bardzo oczywistą strategią, dla Ciebie być może również o tej strategii wiesz, natomiast może jej nie wykorzystujesz.
Mianowicie to była strategia, która jest dla mnie bardzo oczywistą strategią dla Ciebie, być może również o tej strategii wiesz, natomiast nie wykorzystujesz.
Generalnie chodziło tutaj o tak zwane wydarzenia na Facebooku.
Generalnie chodziło o tak zwane wydarzenia na Facebooku.
Wydarzenia na Facebooku jest to piękna opcja, świetna opcja do tego, żeby zaprosić jak największą liczbę osób.
Wydarzenia na Facebooku jest to piękna opcja, świetna opcja do tego, żeby zaprosić jak największą liczbę osób.
Szkoda, że nie zrobiłem slajdu, znaczy zrobiłem slajd tego, ile osób przyszło na te wydarzenie na Facebooku, natomiast na tej prezentacji, którą teraz mam dla Ciebie, po prostu tego nie ma.
Szkoda, że nie zrobiłem slajd, znaczy zrobiłem slajd tego, ile osób przyszło na te wydarzenie na Facebooku, natomiast na tej prezentacji, którą teraz mam dla Ciebie, po prostu Nie ma prezentacji testowej.
Nie ma, <laughs> to jest prezentacja testowa. Musisz mi uwierzyć na słowo, bądź jeżeli trzeba będzie, to ja nawet wyślę prawdopodobnie być może jutro mailing z informacją i pokazującą o tym, ile tak naprawdę osób było na zaproszenie na webinar, jeżeli chodzi o wydarzenie facebookowe.
Musisz mi uwierzyć w słowo, bądź jeżeli trzeba będzie, to ja nawet wyślę prawdopodobnie być może jutro mail z informacją pokazującą o tym, ile tak naprawdę osób było na zaproszenie na webinar, jeżeli chodzi o wydarzenie facebookowe.
Zapisz sobie to, że to jest fajna strategia i wykorzystuj tę strategię z tego względu, że gwarantuję Tobie w 100%, że ona działa.
Zapisz sobie to, że to jest fajna strategia i wykorzystuj strategię z tego względu, gwarantuję Tobie w 100%, Na wydarzenie na Facebooku było zaproszone około 2900 osób, tak?
Na wydarzenie na Facebooku było zaproszone około 2900 osób, tak? To było wydarzenie na Facebooku.
To było wydarzenie na Facebooku.
Oczywiście to nie byli tylko moi znajomi, do tego dołączyła się strategia współpracy z partnerami JV, ale o tym nie będę dzisiaj mówił.
Oczywiście to nie byli tylko moi znajomi, do tego dołączyła się strategia współpracy z partnerami JV, ale o tym nie będę mówił.
Generalnie, jeżeli już masz ruch jeżeli już zbudowałeś sobie ruch, jeżeli już masz ruch w swoim biznesie, no to musisz gdzieś ten ruch kierować, tak?
Generalnie, jeżeli już masz ruch jeżeli już zbudowałeś sobie ruch, jeżeli już masz ruch w swoim biznesie, musisz gdzieś ten ruch kierować.
Musi być coś, gdzie go kierujesz.
Musi być coś, gdzie go kierujesz.
I zawsze ruch, jeżeli chodzi o marketing w internecie, ja sugeruję, żeby promować na stronę ściągającą, a nie na ofertę.
I zawsze ruch, jeżeli chodzi o marketing w internecie, ja sugeruję, żeby promować na stronę ściągającą, a nie na ofertę.
90, 95, nawet 7% osób w internecie popełnia piekielnie niedobry błąd, tak?
95, nawet 7% osób w internecie popełnia piekielnie
Popełnia po prostu błąd, który polega na tym, że spamują różnego rodzaju ofertami.
niedobry błąd. Tak? Błąd, który polega na tym, że spamują różnego rodzaju ofertami.
Wiele osób, które do mnie się zgłaszają z pytaniem tym, czy mogą ze mną współpracować, bo takie maile odbieram cały czas, czy też dostaję jakieś powiadomienia na Facebooka, nie wiedzą, co ja robię tak naprawdę.
Wiele osób, które do mnie się zgłaszają z pytaniem tym, czy mogą ze mną współpracować, bo takie maile odbieram cały czas, czy też dostaję jakieś powiadomienia na Facebooka, nie wiedzą, co ja robię.
Znaczy wiedzą, nie wiedzą, nie domyślają się.
Wiedzą, nie wiedzą, nie domyślają się.
Generalnie chodzi o to, że ja nigdy, ale to nigdy nie kieruję ruch na ofertę.
Generalnie chodzi o to, że ja nigdy, ale to nigdy nie kieruję ruch na ofertę.
O mojej ofercie dowiaduje się tak naprawdę, o mojej ofercie dowiadują się nieliczne osoby.
O mojej ofercie dowiaduję się tak naprawdę, o mojej ofercie dowiadują się nieliczne osoby.
Jakie osoby? Te osoby, które są rzeczywiście zainteresowane tą ofertą.
Jakie osoby? Te osoby, które są rzeczywiście zainteresowane tą ofertą.
Natomiast, żeby wyselekcjonować sobie osoby rzeczywiście zainteresowane Twoją ofertą, no to możesz zrobić dwie rzeczy.
Natomiast, żeby wyselekcjonować sobie osoby rzeczywiście zainteresowane Twoją ofertą, to możesz zrobić dwie rzeczy.
Pierwsza rzecz, piekielnie dobra, fantastycznie skuteczna, rzecz, która jakby jest moim zdaniem najlepszą rzeczą, jeżeli chodzi o skuteczność, najlepszą rzeczą, jeżeli chodzi o to, żeby Twoje działania były najbardziej efektywne, najlepszą rzeczą, jeżeli chodzi o to, żeby po prostu mieć jak najszybciej efekty, ale jednocześnie najtrudniejszą rzeczą i jak dla mnie na chwilę obecną niewykonalną, to jest po prostu to, żeby każdy z osób, które zapisują się na tak zwaną stronę ściągającą, czyli tak zwana to jest strona, która pobiera maile, tak?
Pierwsza rzecz, piekielnie dobra, fantastycznie skuteczna, rzecz, która jakby jest moim zdaniem najlepszą rzeczą, jeśli chodzi o skuteczność, najlepszą rzeczą, jeżeli chodzi o to, żeby twoje działania były najbardziej efektywne, najlepszą rzeczą, jeżeli chodzi o to, żeby po prostu mieć jak najszybciej efekty, ale jednocześnie najtrudniejszą rzeczą, jak dla mnie obecną niewykonalną, to jest po prostu to, żeby każdy z osób, które zapisują się na tak zwaną stronę ściągającą, czyli tak zwana to jest strona, która pobiera maile, tak?
Czyli jest to strona, która pobiera maile.
Strona, która pobiera maile.
Na przykład dzisiaj była robiona strona ściągająca pod tą prezentację, pod tę konferencję i to jest tak zwana strona ściągająca.
Dzisiaj była robiona strona ściągająca pod tą prezentację, pod tę konferencję i to jest tak zwana strona ściągająca.
I za chwilę o tej stronie ściągającej troszeczkę więcej powiem.
I za chwilę o tej stronie ściągającej troszeczkę więcej powiem.
Natomiast generalnie rzecz biorąc, najskuteczniejszą metodą na to, żeby porozmawiać z kimś o biznesie czy o możliwości i o ofercie, jest to, że osoba zapisująca się na takiej stronę ściągającą po prostu rozmawiacie z tą osobą indywidualnie.
Natomiast generalnie rzecz biorąc, najskuteczniejszą metodą na to, żeby porozmawiać o biznesie, czy o możliwości i o ofercie, jest to, że osoba zapisująca się na taką stronę ściągającą po prostu rozmawiacie z tą osobą indywidualnie.
Czy to jest wykonalne?
Czy to jest wykonalne?
Powiem Wam szczerze, że nie wyobrażam sobie, żebym miał rozmawiać z kilkoma tysiącami osób jednocześnie, czy na dzień dzisiejszy na tej prezentacji jest około, nie nawet nie około, jest dokładnie 73 osoby są na tym pokładzie dzisiaj, Ja nie wyobrażam sobie, że z 73 osobami miałbym porozmawiać indywidualnie, żeby po prostu zaprosić kogoś biznesie, czy choćby nawet prostą sprawę zrobić, zaprosić na te szkolenie, na webinar.
Powiem Wam szczerze, że nie wyobrażam sobie, żebym miał rozmawiać z kilkoma tysiącami osób jednocześnie, na dzień dzisiejszy, na tej prezentacji jest około, nie nawet nie około, jest dokładnie 73 osoby są na tym Ja nie wyobrażam sobie, że z 73 osobami miałbym porozmawiać indywidualnie, żeby po prostu zaprosić kogoś, czy porozmawiać o biznesie, czy chociażby nawet prostą sprawę zrobić, zaprosić na te szkolenie, na ten webinar. Jest to niemożliwe do wykonania, przynajmniej dla mnie.
Jest to niemożliwe do wykonania, przynajmniej dla mnie.
Jeżeli Ty oczywiście potrafisz to zrobić, to ja szacunek dla Ciebie, chylam czoła, ja tego nie potrafię zrobić, dlatego też wykorzystuję do tego różnego rodzaju dźwignie.
Jeżeli ty oczywiście potrafisz to zrobić, to ja szacunek dla Ciebie, chylam czoła, ja tego nie potrafię zrobić, dlatego też wykorzystuję do tego różnego rodzaju dźwigni.
Dlatego też wykorzystuję do tego różnego rodzaju marketingi, jak chociażby e-mail marketing.
Dlatego też wykorzystuję do tego różnego rodzaju marketingi, jak chociażby e-mail marketing.
Natomiast zanim przejdę do e-mail marketingu, chciałbym sobie powiedzieć 75 osób na pokładzie, no szkoda, że
Natomiast zanim przejdę do e-mail marketingu, chciałbym sobie powiedzieć 75 osób, no szkoda, że
70, a widzicie jednak, tak? Ile osób jest na pokładzie w takim razie?
jednak, tak? Ile osób na pokładzie w takim razie piszcie mi, albo ktoś mi pisze, że widać, bo ja nie widziałem, że widzicie w końcu.
Wpiszcie mi, albo ktoś mi pisze, że widać, bo ja nie widziałem, że widzicie w końcu. Czy widzicie osoby, ile jest na pokładzie?
Czy widzicie osoby, ile jest na pokładzie?
Bo tutaj Tomasz ten mi wpisał, że widać listy.
Bo tutaj Tomasz ten mi wpisał, że
No to super, że ja myślałem, że nie widzicie listy.
no to super, że ja myślałem, że nie widzicie.
No to udało się mi akurat, słuchajcie, bo gdybym was okłamał, bo myślałem, że nie widzicie listy.
To udało się mi akurat, słuchajcie, bo gdybym was okłamał, bo myślałem, że nie widzicie listy.
Gdybym was okłamał, to bym wyszedł w stosunku do was bardzo nieprofesjonalnie, dlatego jeżeli widzicie listę, to super się składa.
Gdybym was okłamał, to bym wyszedł w stosunku do was bardzo nieprofesjonalnie, dlatego jeżeli widzicie listę, to super się składa.
I świadczy to tylko o mnie, że jakby nie oszukiwałem was do tej pory, ale lecimy dalej.
Tylko o mnie, że jakby nie oszukiwałem was do tej pory.
Słuchajcie, więc strona ściągająca, na temat budowy stron ściągających mógłbym dzisiaj mówić około, wydaje mi się, 5 godzin minimum, żeby wam powiedzieć, co jest ważne na temat na strony ściągającej.
Ale lecimy dalej. Słuchajcie, więc strona ściągająca, na temat budowy stron ściągających mógłbym dzisiaj mówić około, wydaje mi się, 5 godzin minimum, żeby wam powiedzieć, co jest ważne na strony ściągającej.
Chciałbym wam tylko powiedzieć dzisiaj, że osoby, które trafiły na tą prezentację dzisiejszą i osoby, które są dzisiaj tutaj z nami w pokoju, nie trafiły na tą samą stronę ściągającą.
Chciałbym wam tylko powiedzieć dzisiaj, że osoby, które trafiły na tą prezentację dzisiejszą, osoby, które są dzisiaj tutaj z nami w pokoju, nie trafiły na tą samą stronę ściągającą.
Chciałbym wam powiedzieć, że każdy z was, jak tutaj jest, trafił na co najmniej 5 różnych stron ściągających.
Chciałbym wam powiedzieć, że każdy z was, jak tutaj jest, na co najmniej 5 różnych stron ściągających.
Nie wiem, kto na które trafił, bo akurat tego nie jestem w stanie sprawdzić, tak?
Nie wiem, kto na które trafił, bo akurat tego nie jestem w stanie sprawdzić, tak?
Natomiast chciałbym wam powiedzieć, że każda osoba z was trafiła tutaj na inną stronę ściągającą i podała e-mail w innym miejscu.
Natomiast chciałbym wam powiedzieć, że każda osoba z was trafiła tutaj na inną stronę ściągającą i podała e-mail w innym miejscu.
Znaczy te strony zupełnie inaczej wyglądały, miały inne nagłówki, totalnie różniły się od siebie.
Te strony zupełnie inaczej wyglądały, miały inne nagłówki, totalnie różniły się od siebie.
Nie mam tutaj w tym momencie niestety prezentacji, która to pokazuje.
Nie mam tutaj w tym momencie niestety prezentacji, która to pokazuje.
Obiecuję, że w jakichś e-mailach kolejnych Wam to prześlę, żebyście mieli po prostu informację, że tak jest.
Obiecuję, że w jakichś e-mailach kolejnych wam to prześlę, żebyście mieli po prostu informację, że tak jest.
Jeżeli już potraficie zrobić tą swoją stronę ściągającą, ja tutaj sobie wykorzystam do tego markera może jakiegoś, żeby tutaj Wam pokazać, czy coś napisać.
Jeżeli już potraficie zrobić tą swoją stronę ściągającą, ja tutaj sobie wykorzystam do tego markera może jakiegoś, tutaj wam pokazać, czy coś napisać.
Załóżmy, że to będzie tutaj, tak?
Załóżmy, że to będzie tutaj, tak?
O, to nie jest to. To nie jest ten marker.
O, to nie jest to.
Tutaj mam nadzieję, że to będzie dobre.
To nie jest ten marker. To będzie dobre.
Ok.
Ok.
Ok. Czyli jeżeli już macie tą stronę ściągającą, to przede wszystkim musicie ją mieć.
Czyli jeżeli już macie tą stronę ściągającą, to przede wszystkim musicie ją mieć.
Dlaczego musicie ją mieć?
Dlaczego musicie ją mieć?
Z prostego względu. Nie kierujcie ruchu bezpośrednio na ofertę.
Z tego względu. Nie kierujcie ruchu bezpośrednio na ofertę.
Mówię Wam to jako osoba, która chce Wam pomóc w Waszych biznesach, nieważne jakie biznesy teraz stworzycie, nieważne co teraz promujecie, zapomnijcie o tym.
Mówię wam to jako osoba, która chce wam pomóc w waszych biznesach, nieważne jaki biznes nieważne co teraz promujecie, zapomnijcie o tym.
Nie, to nie jest dobra droga.
Nie, to nie jest dobra droga.
To jest dobra droga, oczywiście, ale zanim to nastąpi, zanim to zrobicie, tę ofertę, to tutaj musicie stworzyć stronę ściągającą.
To jest dobra droga, oczywiście, ale zanim to nastąpi, zanim to zrobicie tę ofertę, to tutaj musicie stworzyć stronę ściągającą.
Na temat, i teraz jaka jest informacja dalej, tak?
Na temat, teraz jaka jest informacja dalej, tak?
Jak to powinno wyglądać?
Jak to powinno wyglądać?
Macie stronę ściągającą, po stronie ściągającej przekierowujecie ludzi na tak zwaną ofertę, ale czy to ma być oferta współpracy z Wami?
Macie stronę ściągającą, po stronie ściągającej przekierowujecie ludzi na tak zwaną ofertę, ale czy to ma być oferta współpracy z wami?
W tym momencie bardzo bym się tutaj grubo zastanowił nad tym i osobiście moja strategia marketingowa nie polega na tym, żeby na stronie ściągającej przekierowywać bezpośrednio do oferty produktowej bądź oferty usług, którą ja robię.
W tym momencie bardzo bym się tutaj grubo zastanowił nad tym i osobiście moja strategia marketingowa nie Na to, żeby na stronie ściągającej przekierowywać bezpośrednio do oferty produktowej, oferty, którą ja robię.
Tak? To nie, na tym nie polega moja strategia marketingowa.
Na tym nie polega moja strategia marketingowa.
W tym momencie, ja tutaj, jeżeli chodzi o moją strategię marketingową, pokazuję tutaj moim partnerom, z którymi współpracuję, że tutaj, w tym miejscu jest oferta, ale oferta, która dotyczy bardziej tego, co robisz, w jakiej branży pracujesz, tego tak naprawdę, czym się zajmujesz, ponieważ z budowaniem biznesu w internecie jest podobnie jak z wiarą.
W tym momencie, ja tutaj, jeżeli chodzi o moją strategię marketingową, pokazuję tutaj moim partnerom, z którymi współpracuję, tutaj, w tym miejscu jest oferta, ale oferta, która dotyczy bardziej tego, co robisz, w jakiej branży pracujesz, tego tak naprawdę czym się zajmujesz, ponieważ z budowaniem biznesu w internecie jest podobnie jak z wiarą.
Jak z wiarą po prostu i religią.
Jak z wiarą po prostu i religią.
Nie chciałbym tutaj nikogo urazić, dlatego jeżeli są tutaj jakby zagorzali, jakby, no nie wiem, osoby, które są bardzo mocno wierzą w różne rzeczy, tak?
Nie chciałbym tutaj nikogo urazić, dlatego jeżeli są tutaj jakby zagorzali, jakby, no nie wiem, osoby, które są bardzo mocno wierzą w różne rzeczy, tak?
To jakby bez obrazy, bez jakichkolwiek tutaj obrazy chciałbym to powiedzieć jak najbardziej w taki rzeczowy sposób.
To jakby bez jakichkolwiek tutaj obrazy chciałbym powiedzieć jak najbardziej taki rzeczowy sposób.
Natomiast z biznesem w internecie i z budowaniem jakby biznesu w internecie, szczególnie w oparciu o e-mail marketing, jest podobnie jak z wiarą.
Natomiast biznesem w internecie, budowaniem jakby biznesu w internecie, szczególnie w oparciu o e-mail marketing, podobnie jak z wiarą.
Kiedy osoby wpadają do Was, tak, do waszego tego ruchu, tak, ten ruch, który tutaj jest, mam nadzieję, że tutaj widzicie to wszystko, co pokazuję, a jak nie widzicie, to w tym momencie to nie zrobię.
Gdy osoby wpadają do Was, tak, do waszego tego ruchu, tak, ten ruch, który tutaj jest, mam nadzieję, że tutaj widzicie to wszystko, co pokazuję, a jak nie widzicie, to w tym momencie są tutaj osoby, które wpadają do Was z tego ruchu, tak, to są osoby różnej wiary.
Jeżeli są tutaj osoby, które wpadają do Was z tego ruchu, tak, to są osoby różnej wiary. To są osoby, które jedne osoby wierzą w Chrystusa, inne osoby wierzą w różnego rodzaju statuetki.
Osoby, które jedne osoby wierzą w Chrystusa, inne osoby wierzą w różnego rodzaju statuetki.
Jest też ktoś, kto wierzy na przykład w ten kubek z tą wodą.
Jest ktoś, kto wierzy na przykład w ten kubek z tą wodą, jest tutaj ktoś, kto wierzy w zupełnie coś innego i wyznaje inną wiarę.
Jest tutaj ktoś, kto wierzy w zupełnie coś innego i wyznaje inną wiarę. To są osoby, które mają różne wiary.
To są osoby, które mają różne wiary.
I jeżeli wy, teraz zwróćcie uwagę na to, jeżeli wy jako osoby o innej wierze, tak, bo nawet tej samej, ale może się zdarzyć, że macie inną wiarę, pójdziecie do tych ludzi z krzyżem w ręku i z wodą święconą, to niestety, ale te osoby od was odejdą, to niestety te osoby będą was unikać, to niestety osoby zamkną się w sobie i nigdy, ale to nigdy nie przejdą na waszą wiarę.
I jeżeli wy, teraz zwróćcie uwagę na to, jeżeli wy, jako osoby o innej wierze, tak, nawet tej samej, ale może się zdarzyć, że macie inną wiarę, pójdziecie do tych ludzi z krzyżem w ręku, z wodą święconą, to niestety, ale te osoby odejdą, to niestety te osoby będą was unikać, niestety osoby zamkną się w sobie nigdy, ale to nigdy nie przejdą na waszą wiarę.
Wy macie inną wiarę i te osoby mają inną wiarę.
Wy macie inną wiarę i te osoby mają inną wiarę.
I kluczem sukcesu w marketingu internetowym, czy w marketingu partnerskim, czy w ogóle w biznesie w internecie jest to, żeby w odpowiedni sposób znieść
Kluczem sukcesu w marketingu internetowym, w marketingu partnerskim, czy w ogóle w biznesie w internecie jest to, żeby w odpowiedni